Słonko zaszło, nadeszła ciemnô noc. Mojego Jonka nie widać, z którym spędzałam noc. Mojego Jonka nie widać, z którym spędzałam noc. Jonku, mój ty Jonku, co ty teraz robisz? Cy ci się druska zmyliła, cy u inny siedzisz? Cy ci się druska zmyliła, cy u inny siedzisz? Druski nie zmyliłem, do inny nie chòdzę. Słyszałem, że mŏsz innégò, na próżno przychodzę. Słyszałem, że mŏsz innégò, na próżno przychodzę. Kasiu, moja Kasiu, coś ty narobiła? Innego żeś pokochała, a mnie zostawiłaś. Innego żeś pokochała, a mnie zostawiłaś.